Pantomima jest obrazem ruchomym słów z księgi Ezechiela. Potem spoczęła na mnie ręka Pana i wyprowadził mnie on w duchu na zewnątrz i postawił mnie pośród doliny. Była ona pełna kości. I polecił mi, abym przeszedł dookoła nich. Oto było ich na obszarze doliny bardzo wiele. Były one zupełnie wyschłe. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy te kości powrócą znowu do życia? Odpowiedziałem: Panie Boże, Ty to wiesz. Wtedy rzekł on do mnie: Prorokuj nad tymi kośćmi i mów do nich. Wyschłe kości, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja wam daję ducha, po to, abyście się stały żywe. Chcę was otoczyć ścięgnami i sprawić, byście obrosły ciałem i przybrać was w skórę i dać wam ducha po to, abyście ożyły i poznały, że ja jestem Pan. I prorokowałem, jak mi było polecone. A gdym prorokował, oto powstał szum i trzask, i kości jedna po drugiej zbliżały się do siebie. I patrzyłem, a oto powróciły ścięgna i wyrosło ciało, a skóra się na nie naciągnęła, ale jeszcze nie było w nich ducha. I powiedział do mnie: Prorokuj do ducha, prorokuj o Synu Człowieczy i mów do ducha, tak powiada Pan Bóg, z czterech wiatrów przybądź i powiej po tych pobitych, aby ożyli. Wtedy prorokowałem tak, jak mi nakazał. I duch wstąpił w nich, a ożyli i stanęli na nogach. Wojsko bardzo, bardzo wielkie. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, kości te to cały dom Izraela. Oto mówią oni, wyschły kości nasze, minęła nadzieja nasza, już po nas. Dlatego prorokuj i mów do nich, tak mówi Pan Bóg. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela. I poznacie, że ja jestem Pan, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, ludu mój.
Udzielę wam mego ducha po to, abyście ożyli, i powiodę was do kraju waszego i poznacie, że ja Pan to powiedziałem i wykonam, wyrocznia Pana Boga.